Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Klubu Romantyki Sekret Niebios Requiem w odcinku trzecim. I tak na wstępie tylko powiem, że dalej nie doczekałam się walkthrough na zagranicznej stronie, więc nie wiem, ile to będzie trwać, ile będzie części, ale nagrywamy sobie, jedna część ma 10 minut. Pożyjemy, zobaczymy. Wy to już będziecie widzieć po tytule, ja nie wiem na ten moment, bo staram się nagrywać cały odcinek i dopiero wtedy Wam wrzucać. Okej, let's see. No i szczerze Wam się przyznam, że przed chwilą wyłączyło mi się nagrywanie i jestem strasznie zesrana, bo boję się, że wyłączy się w najmniej oczekiwanym momencie i będzie to oznaczało, że ja już nie mogę nagrywać na tym telefonie. I to będzie kaplica, bo nie mam innego. Mam tylko ten, na którym nagrywam na dyktafonie, ale on ma pamięć bardzo mało i nie byłabym w stanie nagrywać odcinków. Dodatkowo też jest starszy o 3 lata od mojego, czyli w sumie ma 6. Także on to jest w ogóle wyjęty spod prawa. <laughs> A co dopiero? Okej, let's see. Rozdział trzeci. Symbol. Blask księżyca przebijał się przez narysowane mrozem wzory na oknach, tworząc dziwaczne cienie. Patrzyłam na niezwykły rysunek światłocienia na podłodze. Przypominał nieruchomą taflę wody. Na wzór nadepnął but, depcząc jego delikatne kształty twardą podeszwą. Nikt nie wrócił ze służby. Złożywszy ręce na piersi, Dimitri stanął na stopniach tak, że każdy z obecnych dobrze go słyszał. W salonie zebrał się cały oddział, niektórzy stali grupami, inni pojedynczo. Wraz z nim zniknął mnich. Pułapki są nietknięte, więc prawdopodobnie nie zaatakowały ich stwory. Nie ma śladów walki ani krwi. Obu nie widziano od wczorajszego wieczora, nie wrócili do miasta. Oddział wyrusza na poszukiwania. Teraz, nocą, do dzikiego lasu. Idealnie. Siedziałam w fotelu za plecami wszystkich, jak szara eminencja, która obserwuje wszystko, nie opuszczając żadnego szczegółu. Jest nas tylko 15, a mamy do przeczesania ogromny teren. To zajmie nie jeden dzień. Popatrzyłam na nieśmiertelnych stojących w różnych kątach pokoju. Niemniej oddział ma 3 silne atuty. Mnie. Aha, dobra. Myślałam, że ona wymieniła siebie. Miło jest wiedzieć, że oni są po naszej stronie. Gdyby nieśmiertelni byli przeciwko nas, ludzkość nie miałaby żadnych szans. Dostajemy punkcik głosu Boga. Oh my goodness, a się zdziwiłam. Z każdą minutą przemowy Dimitria fotel o starym, sfatygowanym obiciu zaczynał się wydawać wygodniejszy od najmiększego z łóżek. Z trudem udało mi się powstrzymać, żeby nie ziewnąć. O nie, teraz ja będę ziewać.
Ojejku, przepraszam, to jest takie magiczne słowo i za każdym razem jak przeczytam, usłyszę, że ktoś się was, nie daj Bóg, zobaczę. Czy powiem, czy ktoś powie. Koniec. Ja do końca dnia mam ten, dobrze, dla mnie już jest późny wieczór, więc pójdę sobie spać za godzinkę czy dwie. No gorzej dla was. Półmrok przynosił sen. Od dawna nie spałam normalnie, a teraz zmęczenie po prostu mnie wyłączało. Senność przychodziła falami. To się budziłam, to znów zapadałam w drzemkę. Zgromadzonych ludzi stawało się coraz mniej. Otwierały się drzwi posiadłości, wypuszczając ciemne sylwetki na zewnątrz, a potem generał lekko potrząsnął moim ramieniem. A Tara? Co? Idź do siebie, to nie jest dobre miejsce na sen. Rozejrzałam się, sala była pusta. Dimitri stojący obok mnie zgasił kominek. Więc nie muszę iść z pozostałymi? Ty? Dimitri popatrzył na mnie uważnie. Nie, ty zostajesz. Idź do siebie i pośpij. Jeśli będziesz potrzebna, ktoś da ci znać. Nie czekając na moją odpowiedź, odwrócił się i wyszedł. Drzwi zamknęły się za nim głucho. Przynajmniej nie będę musiała łazić po lecie w taki mróz. Po lasie. Po lesie. Po lesie, nie po lecie. Oh my goodness. Z piersi wyrwało się westchnienie ulgi. Jego echo przetoczyło się po korytarzu domu, coraz bardziej cichnąc. Umilkłam, wpatrując się w otaczającą mnie ciemność. Dimitri ma rację, powinnam się przespać. W pokoju było zimno. Ciemne nacieki działały przygnębiająco. Ubrania emanowały zimnem, przez co pomieszczenie przypominało grobowiec. Wziąwszy ze stołu zapalniczkę, zapaliłam niewielki podgrzewacz, który zostawiła Anna. Migający ognik wypełnił pokój bladym światłem, sprawiając, że stało się troszkę przyjemniej. A teraz cieszą nawet takie drobiazgi. Wsunąwszy się pod kołdrę, przykryłam się aż po uszy. Za oknem zawył przenikliwie wiatr, w całej posiadłości zadrżały szyby. Ich brzęk przemknął przez każdy pokój, wszystkie piętra. Hałas przypomniał mi o rozmiarze przestrzeni, w której znajdowałam się całkiem sama. Może by podeprzeć czymś drzwi? Tak, na wszelki wypadek. Lepiej postawię krzesło pod klamkę. Halo, kliknij się. Wyszłam spod kołdry i poszłam po chłodnej podłodze w stronę drzwi. Zaryglowawszy drzwi, wróciłam z powrotem. Trwożne uczucie nieco ustąpiło. W głowie roiły się senne myśli o bazie, minionym życiu, o tym, co kiedyś nim było. Sen mieszał się ze wspomnieniami, unosząc mnie coraz dalej od rzeczywistości. Trzeba się dowiedzieć, co oddział wie o bazie. Koniecznie trzeba się dowiedzieć. Powietrze pod kołdrą stopniowo się nagrzało. Mój oddech nie zmieniał się już w parę, ręce nie drżały z zimna. Oczy zaczęły się powoli zamykać. Senność, która ogarniała mnie jeszcze w salonie, zwyciężyła. Zapadłam w sen.
Głęboka noc. Okej. Trwoga. Trwoga przenikała sen, zmieniając go w koszmar. Jak w gorączce miotałam się w pościeli, próbując odegnać wiszące nade mną lęki. Na wpół nieprzytomna i rozgorączkowana, nie odróżniając snu od jawy, nerwowo rozdrapuję płonącą bliznę. Mam uczucie, jakby pod skórę wlewano mi płynne żelazo. Ciemność pokoju zmienia się w półmrok lasu, a potem powraca. Ktoś mnie woła, ktoś stoi obok. Śniła mi się noc i gęste iglaki. Ogromne drzewa podpierające niebo iglastymi koronami wznosiły się nade mną, skrywając w cieniu. Za plecami zachrzęścił śnieg. Odwróciłam się, ale nikogo za mną nie było. Dookoła rozciągał się tylko las, martwy i pusty. Tym razem kroki rozległy się z boku. Ktoś obchodził mnie dookoła. Kto tu jest? Na chwilę wszystko zamarło, a potem cień oderwał się od masywnego pnia i wystąpiła naprzód. Nick? Nick? Podeszłam bliżej, chłopak nie odpowiedział. Co ty tu robisz? Nick patrzył obojętnie, jakby poprzez mnie. Na pewno wyczuwał moją obecność, ale z jakiegoś powodu ją ignorował. Wszyscy cię szukają. Uparcie mnie nie zauważając, Nick minął mnie bez słowa. Wydawało mi się, że powinnam za nim pójść, jakby na jego drodze był jakiś cel, który miałam zobaczyć. Klucząc między drzewami, powoli podążaliśmy naprzód. Ze zdumieniem zauważyłam, że prawie wcale nie było tu wiatru, jak gdyby natura, podobnie jak sam Nick, wcale mnie nie zauważała. Albo to ja do niej nie należałam. Byłam gościem w tym dziwnym, zastygłym w czasie świecie. Gdzie byłeś przez cały ten czas? Co się z tobą stało? Niebawem porzuciłam próby porozmawiania z moim towarzyszem. Nogi uwiązały mi w śniegu. Ciągle zostawałam z tyłu za chłopakiem, który jak gdyby ślizgał się po ziemi. Gdy moja noga uwięzła po raz kolejny, Nick zatrzymał się, czekając na mnie. On rzeczywiście dokądś mnie prowadzi. Weszliśmy na porzucone tory kolejowe. Powykrzywiane żelastwo sterczało spod śniegu i wyciągały się nad rozpadliną. Miałam nadzieję, że zobaczę jakieś obrazy, a tu jest tylko śnieg. Żadnej krwi, śladów, niczego nadzwyczajnego. I co to za miejsce? Chłopak podszedł do zaśnieżonych torów i wreszcie się zatrzymał. Nick? Popatrzył na mnie nagle. Nie poprzez mnie, a dokładnie w oczy. Przypomnij sobie. Zastygłam. Jego usta ledwie się poruszały, ale słyszałam jego głos, przepraszam, tak wyraźnie, jakby mówił mi wprost do ucha. Musisz sobie przypomnieć. Co przypomnieć? Ciało zaczęło płonąć. Miotałam się na łóżku, ściskając prześcieradło w dłoniach. Bałam się, że się obudzę, zanim cokolwiek zrozumiem. I nagle poczułam Zrozumienie. Nick próbował mi coś przekazać. Excuse me? Do tego to już sama doszłam. Owionął mnie przyjemny chłód, pozostało tylko zebrać elementy układanki. Dostajemy punkcik głosu Boga. Twarz Nicka wykrzywił nagle smutek. Znajdź mnie. Cofnął się o kilka kroków. Co ty robisz? Stój! Greg wie, co to za miejsce. Czując, że coś się święci, skoczyłam naprzód ze wszystkich sił, starając się nie otworzyć powiek. Nick zrobił jeszcze kilka kroków wstecz i zamarł przy samym skraju rozpadliny. Przypomnij sobie. Jego obraz, który zaczął rozmazywać się w nocy, rozwiał wiatr, jak dym zgaszonej świecy. Otworzyłam raptownie oczy. Na moje czoło wystąpił pot, prześcieradło przykleiło się do ciała, przewracało mi się w żołądku. Zdarłszy z siebie kołdrę, podpełzłam do brzegu łóżka i zwymiotowałam czarną mazią. Cholera, co jest? O! Co się ze mną dzieje? Ścisnęło mi się w gardle, za to blizna przestała mi dokuczać. Wyczerpana bezsennością i koszmarem, bezsilnie opadłam z powrotem na poduszkę. Muskający twarz promień słońca sprawił, że otworzyłam oczy. Poranek już dawno przestał przynosić nadzieję na coś lepszego. Teraz po prostu był. Chciało się uciec, ukryć przed następnym, natrętnym światłem. Zrobić cokolwiek, aby odwlec początek nowego dnia, w którym znów trzeba będzie walczyć z nieznanym. W korytarzu głośno trzasnęły drzwi, potem jeszcze jedne i jeszcze. Hałas składający się z ludzkich głosów i kroków mógł oznaczać tylko jedno. Oddział powrócił. Dały się słyszeć kroki i do pokoju weszła Anna. Jej okulary ukrywały sińce pod oczami, ale nie udało się ukryć wyblakłego spojrzenia. Wstałaś już? Było ci wczoraj niedobrze? Tu była cała kałuża. Nakryłam gorące czoło chłodną dłonią. Blizna się nie odzywała. A, tak, przepraszam cię bardzo. W głowie pojawił się obraz zaginionego Nicka. Znaleźliście go? Teraz martwiło mnie to nie mniej niż innych. On coś wiedział. Mógł coś wiedzieć. I o tym, czy coś wiedział, czy go znaleziono, dowiemy się w następnym. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnej części. Cześć, pa pa!